Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Pan Gremlin, a to jest serwer Gremlinowo. Jak widzicie, jest ze mną Emilka, e, Norks,
Kilka.
Siemka.
Golian, a Golian się nie wita, e, Myzdek, e, no i e, popularnie nazwany e, Chińczyk.
Witam, witam.
E, I słuchajcie, co w dzisiejszym odcinku? A, w ogóle widzicie, mam nowy, nowy skin, skina e, tego przesłała mi e, pani Slime, ale planuję też e, nagrać kolejne odcinki w skinach od was, także jeżeli ktoś z was chce mi e, podesłać skina, byleby oczywiście związanego ze slime'em, którym jestem, e, to możecie to zrobić e, na adres mailowy, który wam się w tej chwili e, wyświetla e, na ekranie. To myślę, że na kolejnych odcinkach coś takiego zrobimy. Dobra, moi drodzy, e, pewnie zastanawiacie się, bo mówiłem wam tylko, że będzie taki trochę mniej typowy chowany dzisiaj. E, I zastanawiacie się pewnie, co to e, za chowany. E, Generalnie za chwilę wylosuję jedną osobę z naszej grupy, e, która tak naprawdę będzie szukała. E, I po znalezieniu osoby mamy dziesięć sekund na to, żeby się ponownie schować. Czyli na przykład e, powiedzmy, że ja szukam, znajdę Goliana, Golian czeka do dziesięciu sekund, ja w tym czasie muszę się schować, a e, on dopiero po dziesięciu sekundach może zacząć szukać kolejne osoby. Także tym razem bardzo polecam, żebyście sami nie wiedzieli o swoich e, kryjówkach. Czy wszystkie zasady jasne? A, i cała runda trwa piętnaście e, minut. Osoba, która zostanie znaleziona ostatnia, skończy w lawie.
Gremlin. A widzisz tego stone'a?
Serio?
Jest szary.
Twojego?
Jest szary. Tak jak przycisk zasubskrybowany na tym kanale.
To jest pochowany, ja znam kryjówki. Go za mną, dobra?
Więc subskrybujcie ten kanał, żeby był taki szary jak ten stone.
A, tak, to dziękuję. Faktycznie, masz rację. A czy co do, co do samego konkursiku wszystko jest jasne? Ktoś ma jakieś pytanka?
Co można wygrać.
No, bo mówię...
Właśnie.
Można wygrać de facto życie, bo osoba, która zostanie ostatnia jako szukająca, skończy odcinek w lawie.
Dobra.
No to nieźle.
Nie, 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 nie.
To za nagroda.
Moi drodzy, wszyscy szukamy.
Ale będę mógł odłożyć rzeczy.
Jaka będzie nagroda?
No tak, dlatego wcześniej mówiłem, że byś schował je do Ender Chesta, stoi za tobą.
To schowam sobie większość. Ej,
<laughs> Żegnam wszystkich.
<laughs> Nork się już żegna.
Ej.
Dobra, słuchajcie, ja wezmę tutaj...
Ej. Gremlin, a mogę skrzynkę, bo ja nie mam już miejsca też. Ja sam zapełniłem Ender Chesta.
No tu masz Ender Chesta.
Ale całego zapełniłem już.
To daj mi, ja mam trzy,
E, wiecie co, to w razie czego, w razie czego ten, w razie czego dam wam jeszcze, wiesz, skrzynkę tuż przed samym gotowankiem.
trzy sloty mam.
Z wyprawy wracałem.
<laughs> E, dobra, e, ja tutaj o, mam e, jakiś generator m, losowanka.
Widzisz to niebo?
Tak.
Jest takie niebieskie jak łapka zostawiona pod tym filmem.
<laughs> Dzięki, Norks. E, dobra, słuchajcie, zaczynamy.
Jeszcze ja.
E, losowanko trwa.
A kolejność osób?
No być jak ten,
No ale
Kto pierwszy?
ten.
Czekajcie. Niech jedno z was powie stop w pewnym momencie.
w sensie ktoś...
Stop.
Stop.
E, gratulujemy. Norks, pierwszy szukasz.
Kurde, wiedziałem.
Dobra.
Każdy ma dziesięć, dobra.
My się chowamy na całym tym terenie.
Tak.
Nie, masz, patrz, tam masz,
Do, do, w domku, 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 w domku, w domku. Chodźcie.
tam, tam gdzie masz ogrodzenie z liści, tam można się chować.
Białym, tak?
Tak.
A ten, ten drugi, to na co?
Y, to, nie, to nic.
To, to był po prostu ten, po prostu były dwa, na ostatnim evencie były dwie tury szukania.
<laughs>
Ktoś nie oglądał odcinka.
No, nie da się ukryć.
Ło! To było, czy tego nie było?
E, wiesz co, mam wrażenie, że te schody były inaczej.
Mi też się właśnie coś wydaje, że... <gasps> O, chodzi.
Czyli już się chowamy, rozumiem.
Tak.
Tak.
O.
Gry?
I zbytnio nie można ingerować w teren.
Nie.
Nie, nie może, no. Dobra, ja, ja już mam, ja mam miejscówę już idealną.
Fajnie zbyt, tylko gorzej. No bo Gremlin to jest haksy, ma włączył sobie X-raya i patrzy kryjówki.
Ja, ja się...
Ja, ja muszę zobaczyć ten odcinek jeszcze raz, zobaczyć, gdzie są jakieś kryjówki.
Pamiętajcie, żeby ten, że jak się schować, żeby być na
Sowik.
Oh, oh damn.
e, tym.
Na shifcie.
A muszę na F jeden być?
E, nie, bo i tak e, tych, którzy nie są na shifcie, będziesz widział.
No właśnie.
Poza domkiem też można się chować.
Mówcie, kiedy mogę.
W sensie w tym terenie jakby.
E, tak, tak, do ogrodzenia.
Ja muszę szybko się cofnąć do wyjścia, bo nie dam rady.
To mówcie, kiedy mogę szukać.
No masz dwie minuty, więc...
E, zostało, zostało czterdzieści sekund.
Co? O nie.
A co jeśli kogoś się nie znajdzie?
Właśnie.
<clears throat> No, ta osoba po prostu wygrywa.
E, tu jest chwila.
Tak, de facto wygrywa to, że nie spłonie.
Więc jak nie, więc jak nikogo nie znalazłem, to wygrywam.
Chciałbym po...
Jak nikogo nie znajdziesz tak, to...
Chciałbym go... Gremlin, chciałbym ci powiedzieć, że tutaj jest taki jeden celif... C... Taki typiarz, który ma łuk i strzela.
<laughs> No to nieźle.
Bardziej pillager tutaj jest, ale nieważne.
<laughs> Okej. Trzy, dwa,
Przecież jak on to...
My...
jeden, rura. Szukasz.
My tak zobacz czat.
Kto się nie schował, ten ciapa.
No widzę, widzę, ale, ale y, ja zapomniałem zmienić, żeby kliknąć, żeby nie trzymać shifta znowu.
Okej. Okay. No cicho. No to nie wiem, może jeszcze czas może. Nie gorsze jest tego odpalić teraz. Niechcący.
Już.
Myzdek, idź se na shifta, bo cię widzę.
No, ja mam słabą kampę. Będę słaba.
<laughs> Ten gremlin. Junk.
Sztonks. O.
Pierwsza minuta.
Jak ktoś się tam schował na dole?
Do kogo mówisz?
Ktoś się tam na dole schował. Pod ziemią.
No, a ty masz y, tego? Optifine'a, czy nie?
Że coś, coś się zestakowało, wiesz co? Bo coś tu jest zestakowane może.
No bo raczej wszyscy są na tych,
Jakieś zwierzę.
No.
na shiftach.
A ty się chowasz, czy co?
Ja się chowam. Ja jestem...
A ty mogłeś w sumie, jest plan, no, no to już trochę w sumie za późno, ale mógłbyś sobie odpalić Game trójkę i spektatować. To byłoby też
No,
Oj, oj, oj.
spoko.
no ale to, to on, co, co, co miałby za odcinek?
Nie, znalazł mnie. Dobra. Cho ale dobra, Nurk, dawaj, masz dziesięć sekund.
Wiesz, zawsze to mogło być też tak, że ja też, jak on mnie znajdzie, on mnie nie będzie mógł ten.
dziesięć. Nie.
Po prostu Chińczyk, on nie ma dziesięć sekund, on ma jeszcze e, trzynaście minut. Ciekawe, czy w ogóle kogoś znajdzie.
Ale on znalazł jego. On właśnie jego znalazł.
Ale zaraz Chińczyka.
<laughs>
A.
No. Norks, dawaj tu, tutaj, patrz.
Tak widzów słuchasz właśnie.
No jest tak.
<laughs>
<laughs>
Dawaj, tu, tu jest najlepsza kampa, mówię ci.
Jeszcze jak?
Bo tu nie, co?
No jest tak. Znalazłem.
Ale ty tu szukasz, czy nie?
No.
Już nie szuka.
Jak?
A to...
Nie no, Chińczyk szuka.
A to nie zrozumiałem tego.
To już nie działa tak.
To.
A no właśnie się zdziwiłem, o co chodzi.
Ja też.
<laughs> Ja już, ja już shifta puściłem i mówię, idę dobra, szukać innych.
<laughs> No jak tak uważaj, bo to ciągle bez shifta chodzisz, a Chińczyk to cały czas chodzi.
No, Chińczyk, wiesz, że rura tam za nim. <clears throat>
O, ciekawe, czy coś w tych beczkach jest. Wiecie, że ja już nie żyję? Znaczy, to się jestem za... O, to tu jest. Jestem znaleziony.
Ale przy...
No i szukasz dalej.
No wiem.
<laughs>
Kto to tutaj biega blisko mnie?
Ja myszkę nie mogę znaleźć.
Ojej, ja widzę Chińczyka.
Nie wolno, wy, wynocha stąd, wynocha.
Blisko mnie też
Chińczyk, od, uciekasz ode mnie, jesteś za, coraz dalej.
No gdzie mi tu?
Jak dwie osoby znajdzie?
A ja w sumie nie wiem, czy w legalnym miejscu jestem, ale w sensie ja nic nie ingerowałem w teren, jak co. Żeby nie było.
Spoko, sprawdziłem później logblokiem.
O! Wait.
No. Dzięki.
Tam można wejść? Tylko jak? O, o kurde, ale super parkura.
Norks, to nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, bo
A szkoda, że nie zrobiliście tych y, pomieszczeń za obrazami.
są. Jakbyś dobrze poszukał, czekaj, muszę coś napisać napisać.
Tak?
Faktycznie się nie odshiftowywuje. No odshiftowywuje, nie wiem czemu.
Och.
Wiesz, wiesz o co mi chodzi? No, no tutaj ten i będzie widno.
Nie. A wiem.
Więc ja bym poszedł bardziej tu.
Ale on też może robić tak, jak ja robiłem.
Czyli jak?
Czyli...
Nieważne.
No, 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 o to mi chodzi. Wiem, ale ten...
Czekajcie.
On raczej na to nie wpadnie.
Czekajcie, bo Chińczyk jest u mnie.
<laughs>
O, labirynt. O, Norks i Myzdek znalezieni. W labiryncie jesteście.
No to musisz jednego z nich wybrać i, i, i uciekaj ty.
Dobra, no to y, Myzdek znaleziony.
No to Norks znaleziony.
Ale...
Ja
<laughs> Czekaj, dziesięć sekund, dobra.
Ale dziesięć sekund ma.
dziesięć sekund, dobra. Dobra, to patrzę w dół.
Kto? A, to bye bye.
Szukasz.
Już mam szukać, dobra.
Tak.
No to szybko exit z labiryntu po...
Ja tu widzę, że moi widzowie to będą mieli no, taki widok, powiedziałbym, średni.
Dawaj, Norks, ja
Nie wiem, to właśnie mówiłem, G M trójka.
uciekamy.
Ale nie no, wiesz, tak jak na odcinku tym z... w którym <clears throat> e, powiedzmy ja zostałem znaleziony, no to później przyszedłem na G M A. A teraz widzę, że się...
<laughs> Golian, <laughs> szukasz. Ej, zablokowałem się, co jest?
O nie.
Nie mogę się... Nie ma... A, bo muszę shifta puścić.
No to ekstra.
Siemka.
No to...
No to dobra, dziesięć sekund, dziesięć sekund masz. A wiesz, że ja tam w poprzedniej gierce chciałem się schować? Było na evencie?
Gremlin już?
E, tak, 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 tak.
Ej, bo tu pillagerowie są.
Ej, to co, tylko ja i Emilka nie zostaliśmy znalezieni jeszcze?
Tak.
Tak.
Bo ja wiem, gdzie jest Emilka.
Uś! O, polipka, dobra, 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 idzie, idziemy stąd.
To Emilka Rura, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
O, ale to...
Cicho, cicho.
Znaleźlicie?
Nie, ja
Kto
Ale...
zepsułem.
szuka?
Emil, e, Norks, tak? Czy, czy Golian?
Nie.
Golian.
Ja.
Golian.
Ja go po chwili znalazłem, bo się schował gałgańsko.
Ja zostałam znaleziona, ale myślałam, że już Norks pokazał. Jak zostałam.
Dżownica.
O, ale mam kryjówkę fajną.
Dżownica.
Oj, oj. A będziemy chować się w tamtej, w tamtej tej, w
Ojoj.
Aha.
tamtej posesji?
W tym domu?
Wiesz co, możemy się tam w tamtej posesji pochować w momencie, w którym widzowie wbiją, nie wiem, czterdzieści łapek w górę pod tym filmem? To zrobimy jeszcze drugą
Mhm.
E, Gremlin, co teraz, jak ja nikogo nie znajdę?
edycję tam.
To przegrywasz do lawy.
E, no to spłoniesz.
No do lawy idziesz.
To może, może się okazać, że to będzie jedyna atrakcja na moim filmie.
Co jest za,
<laughs> Ekstra.
<laughs>
za wygraną?
Nic.
Życie.
Życie, no właśnie.
Życie, życie jest nowelą.
Hmm.
Ja sobie chodzę po prostu.
Ja też.
Ej, no kurna, pana bez przesady, no.
Ja sobie ja się schowałem.
Ja mam łącznie do poruszania się...
O kurde, widziałem Emilkę!
E, czekaj, żeby was nie skłamać.
O, Golian do niej zmierza.
Chłopie, ja sam nie wiem, gdzie zmierzam.
Sze- sześć kratek, że tak powiem, kwadratowych mam.
No to ciekawie.
Co? Sześć. A ja wiem chyba, gdzie ty gremlin jesteś. Chociaż nie jestem pewien.
To siedź cicho.
Co masz sześć kratek?
Ty gremlin na dach wszedłeś?
Nie, na dachu to w poprzedniej grze na evencie to Myzdek się chował. I Skorson chyba wtedy.
Ale...
Jakieś tuptanie słyszę co chwilę.
Tak, tak, z, Kor z, z Korsonem byłem. Ja próbowałem uciec, ale <laughs> nie złapałeś mnie.
<laughs> No tak.
Właśnie, gremlin, a y, czy znalezienie osoby, czy trzeba jej jakoś dotknąć w jakikolwiek sposób, czy być blisko niej?
Nie no, znaleźć, znaleźć. Powiedzieć, że słuchaj, widzę na przykład tam za drzewem e, mystka, tak?
Co? <laughs>
No, Goja powiedz, widzisz tam za drzewem mystka i już masz go znalezionego, nie?
No szkoda to. No kurde, no.
Przepraszam. Czy mogłem nie
Nie podoba mi się to.
Ja sobie tam bez shifta chodzę tam.
Ja,
Czekam na
No tak.
ja o dziewiętnastej będę musiała iść.
chillera.
Dobra.
No to masz akurat spokojnie, bo
No to masz bana.
e, ten, za dziewięć minut akurat kończymy, także na luziku.
Ile zostało?
Okay.
No kurde.
<clears throat> No jestem ciekaw, czy mnie, czy mnie znajdą.
Dobra, my zdechnę.
No nie, zepsułem. No zepsułem, popuściłem shifta i zamiast trzymać, tak klikałem. A, czekaj, mam dziesięć sekund odczekać. No, gremlin, ile jeszcze mam?
Czekaj. Lecisz.
Dobra, ciekawe, czy Emilka się schowała dalej gdzie indziej, czy... Nie, dobra, zmieniła spota.
O kurde, widzę Emilkę.
O, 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 oj, oj, Emilka, no nieładnie shifta puściłaś.
Bo oni tu są i ja, oni mnie zaraz zabiją.
<laughs>
Ile was tam jest?
Dobra. Dziewięć. Dziesięć.
Dobra, już jestem schowany.
Dobra.
Już minęło dziesięć sekund, szybko.
No, szukaj, szukaj.
W jednym miejscu Netflixa oglądam, nie wiem jak wy.
Jezu, to ja zginę.
Ja cały czas mam tą samą miejscówkę.
No, Gremlin pewnie albo na dachu jest, albo...
Nie.
No to wiem, gdzie już jesteś. Na y, poprzednim odcinku się tam chowa, próbowałeś chować.
Nie.
Z, Jami, z, z Jamiksem się tam nie wymieniałeś?
Ale ktoś jest na dachu.
To nie jesteś tam?
Nie.
Nie? O, to dobra, to nie wiem, to nie wiem.
Ale jestem w środku.
O, Ma Maciek chce kupić kilof. Hmm, ja mam chyba.
Kto szuka? Emilka?
Tak.
O, ja mam.
Emil,
Dobra.
Moi drodzy, e, minęło już dziesięć minut, jeszcze pięć minut i e, kończymy gierkę i ktoś spłonie.
powiem tyle. Musicie znaleźć. Już chyba wiem kto.
Ciekawe kto.
Poziom.
Mieście, ja w jednym miejscu jestem.
Jak, jak, e, jeżeli mi nikt nie znajdzie, to ja wam pokażę, gdzie jestem.
Czy ktoś tam jest?
Dobra. Ej, Emilka, który masz poziom?
O, szósty.
A, to nic takiego wielkiego się nie stanie, jak spłoniesz.
O.
No.
Ja miałem trzydziesty drugi, ale naprawiałem Skarsonowi łopatę.
Co, gdzie wy ludzie?
Żebyś mógł poprosić kogokolwiek.
Nigdzie was nie ma.
A ty, Gremlin, który masz poziom, co?
Ja mam dwudziesty któryś, tylko ja akurat w tej chwili mam, bo
O, Golian.
No chyba sobie żarty robisz, no.
robiłem...
Golian, ty masz czekać te dziesięć sekund.
A.
Czekaj.
No, B.
Który masz poziom?
Boże, ja zdechłam.
Lecisz, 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 lecisz.
O Jezu, F.
Ej, weź, bo zdechłam. Pnij mnie ktoś.
Siema, Myzdek.
No nie! Pro, coś ty zrobiłeś?
O, cholipka.
Siedź, siedź cicho.
Co ty zrobiłeś? No, Gremlin, idę.
Ile jeszcze czasu?
E, czekajcie. E, no jeszcze trzy i pół minutki.
Gremlin, wiem gdzie jesteś.
O nie, dobra, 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 dobra.
O nie, to już mogę szukać? Mogę chyba, nie?
Tak.
Bo mnie, to mnie złapał Golian. Kto to puścił shifta? O nie, Emilka zginął. Dobra, uciekam stąd.
Wiem gdzie jesteś, Gremlin.
No bo musiałem puścić shifta, żeby ją e, tepnąć.
Nie, trzy minuty do końca. Nie, nie, musi, nie musiałeś, mogłeś sobie ustawić... Oj, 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 oj. Kto?
Oj, Goliat.
Golian, ty dzbanie.
Jak cię, Emilka, to miejsce podoba?
<laughs> Goliana znalazłem.
Y, Nie, y, nie myślałam, że tu będziesz, ale jest git.
Dobra, no.
Myzdek tu biega.
Kokrył.
Co?
No widzę cię, Myzdek.
Fajnie się tak tak biega na, na powierzchni.
<laughs> Nie wiedziałeś do mnie.
To ja już gremlin? Siema.
To, to ja mam, no Jezus.
Haha, no, to dobrze się bawisz.
E, dobra.
Co? Już?
Zostało jeszcze, moi drodzy, dwie i pół minutki.
Dobra, Chińczyk, czy to Norks jest? Kto tu jest? No, odwróć się, gałganie.
Gramy.
Teraz szukasz.
Gałganie.
No.
Gremlin, muszę na chwilę.
dziesięć, dziewięć.
Shiftuj, Emilka!
Nie mogę.
Szukam.
O, cholipka. O, cholipka, niedobrze.
O, cholipka, niedobrze.
Ty, Golian, szukasz teraz?
O.
Nie.
Nie, my, ten, Norks.
O. Norks.
Aha.
Co ja, co ja znam?
Golian.
No kur...
Ło!
Raz. Dobra, dobra, leży.
Chińczyk, cześć. Cześć, Chińczyk. <laughs> Co to jest?
Byku.
Ło, o nie, co ja zrobiłem?
Ostatnie, ostatnie półtorej minuty.
Nie no, dzięki Norks.
Ma za...
Golian gdzieś na, znaczy ten, granie na dachu gdzieś pewnie siedzi, polecam tam pójść, bo chyba nikt nie był na dachu.
Nie, nie, mogę ci gwarantować, że nie jestem na dachu, prawda, Emilka?
Gremlin pewnie dodał jakieś y, inne spoty i teraz się chowa w nich.
Nie.
Gra mnie miała, musiałam się wyciszyć na chwilę, bo ktoś do
No tak wie.
Jezu, kto to jest?
mnie dzwonił.
No kurna, ktoś w grzybie siedzi.
To. A jakiego ma skina?
Emilkowego.
<laughs>
Emilkowego.
O!
Ma dziesięć sekund! <laughs> No nie!
No weź, ja stąd nie mogę wyjść, o co chodzi?
To Emilka teraz szuka?
Tak.
Tak.
I zdechnę, bo nie mogę wyjść.
Piszemy R I P.
Jak wyjść?
E, no tą drugą, e, tym, trapdorem.
Nie da się.
Mojego kompania, o nie.
Pchnęłam przez was.
O Gremlin, widziałem cię, gdzie ty tu? Ty tu jesteś!
Tak, bo ja z nią siedziałem w tym grzybie.
A. Aha, dobra, ale wie, to tam teraz jesteś gdzie Misiek.
Nie.
Nie?
Nie.
Misiek tam był chyba.
Ej, Gremlin, weź shiftuj, bo, bo nie jesteś na shifcie.
Dobra.
Tu, jak, jak w ogóle tutaj do... Co?
piętnaście sekund ci zostało życia.
No i walić, i tak nic nie stracę. Nie wiem, jak ten, jak wyjść, wyjść, ty się znalazłeś, lol.
Mm, no. O nie, nie mogę tu wyjść. O, lipka.
Lipka.
No, no tak, bo na shifcie nie mogłem wyjść sobie z...
Ale Golian, przyznaj się, ty znalazłeś to miejsce tylko i wyłącznie dlatego, że Emilce się puścił ten.
z...
Tak, oczywiście.
Dobra, e, chodźcie, spotkamy się szybciutko przed domkiem.
A nie mogę stąd wyjść,
Gremlin, pokaż, gdzie byłeś.
Myzdek.
A, gdzie byłem?
weź mnie ktoś tepnij.
To, to czekajcie,
No.
No.
pokażę wam.
Weź mnie ktoś tepnij.
Tutaj na górę.
Myzdek, teraz widać mi nick, co?
Czekaj, nie, nie mogę sprawdzić.
Dobra, jest.
No.
Tutaj.
Wiem, gdzie był Gremlin.
No.
I tam w tamtej dziurze.
No, tu.
Trzeba się tam...
Wie, wiem.
Aha!
Gremlin, wiem, bo ja tu byłem na początku.
Ale jak ty to zrobisz, że nie było ci widać niku?
O Jezu.
Patrz, shiftem można odpalić w tym momencie.
O.
Jak?
A, wchodzisz tu.
I tak.
Shifta klikasz?
I tutaj sobie wskoczyłem.
Myk. I teraz widać mi nick, prawda?
Dobra, ej, bo ja muszę już iść.
Widać.
Dobra.
I nie widać, pa. Ja...
Czekajcie, Emilka, to yy, zdążymy cię jeszcze tylko podpalić?
Co?
Myzdek, zobacz, czy widać mi nogi.
Nie
Siema, Emilka.
Widać ci głowę.
podpalić, tylko wrzucić do lawy.
I nick ci widać, ale no, głowę musisz przesunąć. O, w bok się przesuń.
Dobra, chodźcie szybciutko przed dom. Emilka, jesteś tu?
<laughs> Gremlin jaki chętny na palenie.
Dajcie
Nie no.
Ej, po...
mnie stąd.
Poczekajcie, ja już wychodzę.
Bo jej mało czasu zostało.
Wait.
To szybko, wiaderko lawy.
Emilka, e, jesteśmy, jesteśmy dumni, że z nami grałaś.
Emilka, stoi tutaj.
Tak, au.
Siema. <laughs> O, no.
O kurna!
No.
Dziękuję.
Ja pierdykam, trzy serduszka.
Dobra, dziękuję, muszę już iść, pa.
O nie, o nie.
Pa.
Myzdek, chodź.
<laughs> Dawaj, daj wodę, daj wodę. Dzięki.
E, no moi drodzy, e, jak widzicie, e, no było zabawnie, dość długo nie, niewiele widzieliście niestety, bo łamagi e, nie mogły mnie znaleźć. No ale jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, dajcie koniecznie znać w komentarzu. No i tak jak powiedziałem wcześniej, będzie czterdzieści łapeczek w górę, to zgodzę się na kolejny tego typu odcinek. Póki co, dzięki, trzymajcie się, cześć!